Strony oczywiście SozuO. Ja o ile dobrze liczę, to, y, to jest dwudziesty ósmy już odcinek z Assassin's Creed Syndicate. A ja oczywiście na wstępie poproszę was o zostawienie suba, walnijcie sobie w dzwonek, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami oraz livestreamami. A zapraszam do zostawienia łapki w górę, tak samo jak i łapki w dół, jeżeli materiał wam się nie podoba. Napiszcie konstruktywną krytykę w komentarzu, dajcie znać, czy y, odcineczki wam się podobają, a czy nie są za krótkie, czy powinny być dłuższe, yy, i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam was również na Instagrama, prosiłbym was o udostępnienie tego, jak i każdego innego filmu, który wam się spodoba, bo to pomaga po prostu w rozwijaniu kanału. I dla chętnych oczywiście, gdyby ktoś chciał, to wpadajcie sobie na PayPala, tam możecie jakąkolwiek tam darowiznę mi przekazać, a, ale to już tak totalnie dla chętnych i ja tego tutaj od was nie wymagam, mówię tylko wam o tym, że macie taką możliwość. A, i tutaj stoimy przed jakimś e, znacznikiem z literką A, nie za bardzo wiem, kurwy, e, nie za bardzo wiem, e, od czego to jest, e, co tu się będzie działo, także pomówmy z nim i dowiedzmy się, o co tutaj w ogóle chodzi.
Oh, Freddie, I hardly recognized you in your police togs.
A, bo on się
You certainly scrub up well.
I thank you for your help in collecting these bounties. I am impressed with all you have accomplished, and uh, I wish you luck with your future endeavors.
Mhm. To tyle? Jakby przyszedłem z, z nim tylko pogadać i, i, i tyle? Łe, ale sraka. No dobra, w takim razie <laughs> jakby chodźmy sobie do Nedy Wen... Venerty. Tu gdzieś było... Eee, stąd będzie najszybciej. Damy sobie szybką podróż, bo dość daleko jestem od y, lokalizacji, do której musimy się dostać. No. I generalnie powiem wam tak. Eee, w ogóle ostatnio byłem z kobietą w Warszawie. Żeśmy sobie pojechali na zlot T N R-u.
No, żeśmy sobie pojechali na zlot T N R-u w Warszawie. I powiem wam, całkiem, całkiem fajnie było. W sensie podobno, podobno to nie było takie wow, bo było strasznie, w sensie było mega w chuj dużo osób. Przyjechali niebiescy, w ogóle sraka się odjebała jak skurwysyn. Helikopter nam na dół nad banią latał, wiecie. Kurwa, Most Wanted Complicated się zrobiło. Mm. No i co? No i kurczę... Eee, żeśmy sobie pojechali właśnie do tej Wawki. Mm, żeby wam nie skłamać, no chyba tam półtorej godzinki żeśmy jechali z Łodzi. Jakoś tak, ale kurwa, no pogoda, to powiem wam tak, yy, bo generalnie no, było miejsce zbiórki, nie? A zanim żeśmy dojechali do miejsca zbiórki, to, to, to jakby w połowie drogi zaczęło tak napierdalać śniegiem, ale to tak, wiecie, no jakby nie było nic, kompletnie nic widać na... A, nic, ale to nic kompletnie nie było widać na, że tak powiem, a na, no nie wiem, dwa trzy metry tak sypało śniegiem, tak zacinało, że tak żeśmy spojrzeli na siebie i takie, kurwa, a jakby, wiecie, no mówię do niej, jakby jesteś w stanie normalnie tam jechać, jakby no, pogoda jest mega chujowa i tak dalej. Wiesz, żeby nie było tak, że wyjedziemy na autostradę i się wypierdolimy w rów, nie? No i generalnie żeśmy się zastanawiali dość ciężko, ale ostatecznie żeśmy pojechali, bo ten śnieg, a potem żeśmy na tym mm, miejscu X, że tak powiem, czekali dość długo, bo tam prawie pół godzinki, godzinkę. I, yy, i, i najzwyczajniej w świecie po prostu jakby ten śnieg e, puścił, przestało tak zacinać, przestało tak napierdalać, a i, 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 po, i, i w ogólnym w końcowym rezultacie żeśmy po prostu pojechali. A, no i co? I kurczę, a oboje liczyliśmy, że będzie jakieś, wiecie, takie wow. Ja to w ogóle, bo, bo ja pierwszy raz byłem na takim bardzo dużym zlocie, nie? W sensie, wiecie, nielegalny było i w ogóle jakby impreza masowa. A zamknę mordę, niech sobie tutaj pogadają. Zaraz dokończę.
I knew you'd show. My warmest welcome. It's our business to keep London in balance, monitoring shipments by road, sea, and rail. Our biggest problem, the Blighters. If you could rid us of them, I'd be ever so grateful.
It would make London safer.
You find anything that sparkles, it's yours.
I do love a bit of sparkle.
Aha, pogadali se i tyle, tak? Jakby... Spodziewałem się nieco więcej, jakby po tych, jakby nie, nie, nie do końca rozum-, nie do końca rozumiem, co jakby to powoduje, że ja sobie z nimi gadam, jakby chyba nic konkretnego, jakby. Wiecie, przyczyniłem się do czegoś tam, robiąc dla nich questy i... Porwanie ładunku? Tego nie było wcześniej. Aha! Okej, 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 okej. Łódź przemytników, dochód. Kurwa, jak ja bym miał coś takiego wcześniej, to ja pierdolę, to by się tak łatwo pieniążki farmiło, że no kurwa, patrzcie, no dziewięćset funtów. Tu jest kurwa trzy tysiące. trzy, prawie cztery. tysiąc pięćset. dziewięćset. dziewięćset. tysiąc pięćset. dziewięćset. dwa dwieście. dwa dwieście. dwa dwieście. trzy. No będzie trochę siopy za to. trzy. dwa dwieście. dwa dwieście. Dobra, dobra, dobra. A... Napad na pociąg, cztery koła. Fajnie, jakby git. A, podoba mi się. Tu mamy... Tak szukam, wiecie, w miarę blisko, żeby się nie... No dobra, jakby... Mm, tepnijmy się na... Na pałac.
Dobra. Eee, I wiecie, jakby... A to wszystko było nielegalne, no bo jakby wiecie, zgromadzenie e, nie, niezgłoszone było, tak? Więc to jakby totalny illegal był. A tą drugą na tą bryczkę sobie wezmę. E, no i kurczę, było strasznie, strasznie dużo samochodów. Mega, mega dużo. No tam z dwa tysiące ludzi myślę, że na spokojnie było na tym zlocie. A i do czego dążę? No zrobiła się taka kurwa kupa, że jakby wiecie, e, przyjechały kurwa lodów, sześć albo siedem lodów kurwa, stanęli, stanęli sobie kurwa wiecie, jeden za drugim.
Here now. Come on. There you are.
Mm, potem w kółeczku kogoś kurwa zamknęli, typowe jakby postępowanie pan kurwa w niebieskich mundurach. A jakby wiecie, wszyscy zaczęli się rozjeżdżać, no sraka totalna tam wyszła. Eee, I w końcowym rezultacie kurwa latał śmigłowiec kurwa po Wawie i spotował kurwa wiecie samochody i nieważne gdzie jakby po, pojechali ludzie, to jakby non stop wszędzie byli niebiescy, potem zamykali kurwa całe miasto. Na atrakcji było jak skurwysyn. Dobra, wspomnienie Dualepa Sin Singha. A, celny strzał, sugerowany poziom trzeci. Henry Green e, prosi Jacoba i Evie, by spotkali się z nim na przyjęciu w, w ogrodach pałacu Buckingham. Gdy asasyni zjawiają się na miejscu, Henry i Duleep Singh, e, ostatni Maharaja Indii, kłóci się o brak zaangażowania Duleepa na rzecz jego rodaków. E, jakby, dobra, no zacznijmy to sobie. Bo za to jest jakiś item, e, za zrobienie chyba wszy- wszystkich e, misji u niego jest jakiś item do odblokowania.
Your attempts to influence Parliament for the Indian cause have failed. You must do more.
I will not jeopardize my relationship with Queen and country to satisfy your crusade.
Your Highness, you belong to India, not here acting the part of a noble foreigner.
I have wasted enough time indulging in this nonsense.
If your mother could see you now, the last Maharaja of Punjab, basking inside his golden cage.
How dare you?
<sighs>
I always recommend bringing someone's mother into the argument.
If he doesn't help his people, he will regret it forever.
How may we help?
Will you talk to him? He won't listen to me.
We'll do our best.
Dobra, w takim, w takim razie poszukajmy go i porozmawiajmy z tym upartym głąbem. Eee, tam jest, dobra. No i generalnie kończąc myśl, było nawet całkiem, całkiem, ale spodziewałem się czegoś więcej, jakby wiecie, to wszystko przez yy, oglądanie tych wszystkich filmów e, pod tytułem Szybcy Wściekli.
Your Highness, you have guests.
Jakby wiecie, tam zawsze jak były te zloty, to były jakieś tuningowane auta, wiecie, wieś tuning, te sprawy.
I suppose Mister Green sent you.
Bringing up your mother was...
Impolite, and he was wrong to do so. We'd like to rectify the situation.
Then humor me and join me in a shooting game. None of these people have any sense of enjoyment, and I am bored to death.
A shooting game. Seeing you haven't changed at all.
Ellsworth? <laughs> My word! How good it is to see you! The mother country has treated you well. Uh, Jacob and Evie Frye, this is Brinley Ellsworth, a friend from a past life.
You've made new friends, I see.
What brings you to this part of the Empire?
Ah, company business, unfortunately. But I could not resist the chance of seeing you again. It's been far too long. I've heard nobody throws a party better than my dearest friend. <laughs> I'm eager to see if your reputation overseas holds any truth.
Mhm.
My servant Thomas will be scoring the game.
<clears throat> Acquire the most amount of points by shooting the bottles in front of you. Each bottle is worth one point. You have thirty seconds. May the best shot win.
The best shot win, no to jakby...
Start the timer.
Aha.
That's time. Seven points.
Come, Thomas. This isn't enough of a challenge. Let's shorten the timer.
Round two will now commence. Try and do as well, if not better, within a twenty-second time limit. Timer at the ready. Begin! Nine points, a perfect score.
I do believe you are equally matched with this one, Singh.
Your turn, Your Highness.
Come, let us see if you are better with a gun than you were with a slingshot. <laughs>
Allow me.
Impressive. I am in awe, Singh. What they say of you is true.
What on earth?
Sir, I believe I heard a second shot.
He's right. That sounded like a second gunshot. Strange.
Let me see what I can find out.
I'm sure it wasn't anything serious. Don't bother.
O! Wydaje mi się, że trzeba podejść sobie do tego stolika. Nie, to nic nie da. Dobra, to pogadajmy najpierw.
Are you suggesting this is a serious matter? It was most likely just an echo. Leave it be now.
Mhm.
I've been doing this a long time. I know the difference between one shot and two. There were most definitely two shots.
Okej.
A second shot? I didn't hear anything. There was no one else. <laughs> Who would shoot a gun at a party?
Dobra, chodźmy tu w las. Dobra, gdzie ja mogę znaleźć tu...
Wiecie, szukam czegoś złotego. O, o jest. No, mamy to. O, jest pistolet. Lufa jest jeszcze gorąca. Są kroki.
What are you on about? Guns are prohibited in the gardens.
I saw the man in front of me with a gun. I just assumed it was part of the decor. You know how royalty likes to socialize.
That prince is causing problems. He deserves to be silenced.
Zabiję ochroniarzy. Z chęcią.
You too will be silent.
Dobra, double, fajnie. No i git. O, wróćmy sobie, odszukaj strzelca. Będą kroczki, czy... Dobra, jest. Przesłuchaj.
Should have spent a bullet on you too.
Zabij, to zabij czy przesłuchaj? No i git. Eee, na odzieniu emblemat kompanii wschodnioindyjskiej, a w kieszeni pierścień templariuszy.
The Templar seal. What are they up to now?
Pieczęć, przepraszam.
You're still here?
About that second shot.
It was nothing, Miss Frye. Now, I must return to the party.
Yes, do fill me in on your life here. It's been far too long.
Of course. Apologies, Your Highness. Henry will want to hear of this.
No zdecydowanie. Dobrze, chodźmy w takim razie do Henry'ego. Siup. Siema, słuchaj, jest taka sprawa.
Any progress?
We've got a problem. We aren't the only ones seeking him out.
Don't tell me the British Indies Company's harassing him again. They can't afford it.
Worse, they're not acting alone, and Mister Singh wants to be left out of it.
The Templars? It can't be.
We have to convince him to act quickly, or he'll be in deeper waters than he already is.
Meet me back at my old shop. I might know something that can help.
Okej. No i dobra, fajnie. Tutaj osiągnę, osiągnąłem ten limit, który było trzeba osiągnąć do pełnej synchronizacji. Oh. Klara O D. O. Tu mi się jakaś S K pokazała. Przechwycona informacja. A, to jest odnośnie tego, tego o, Maharadży. Tu jest jakieś C, O, T, C, G. Dobra, wiecie co? O, z racji takiej, że mamy dwadzieścia dwie minuty już na odcinku, to ja nie będę go przedłużał, bo no nie zdążę zrobić nic więcej w trzy minuty. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Oj, przepraszam najmocniej za tą czkawkę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawienia sobie dzwoneczka, bo dzięki temu będziecie oczywiście otrzymywali powiadomienia o nowych odcinkach oraz strumieniach na żywo. Zapraszam również do zostawienia łapek w górę, jak i łapek w dół, w zależności od tego, czy odcineczek wam się podobał, tudzież nie. Eee... No co, piszcie w komentarzach, co wam się nie podobało, tą konstruktywną krytykę, o której zawsze mówię, bo dzięki temu będę po prostu w stanie ulepszyć te a, materiały. A, oczywiście y, wpadajcie na Instagrama, udostępniajcie y, te albo inne wideo, które wam się podobają.
Hmm. Seems a letter has come for Jacob.
What with Miss Thorne and the papers and all?
A, bo tak jak zawsze powtarzam, będzie to po prostu pomocne w rozwijaniu kanału.
Simply delightful.
Dzięki wam będę w stanie po prostu dotrzeć do tej większej ilości osób. A o, tu w ogóle mogę sobie w końcu coś kupić. A, piwo. O, i tu dalej możemy, co tu jest? Lokuj swoje pieniądze na różnych kontach, by zwiększyć dochody ze wszystkich rodzajów swojej działalności. Okej, z chęcią, z chęcią. Piramida finansowa i tutaj mamy doprowadź do uchwalenia ustaw, które zmniejszą podatki płacone przez przedsiębiorców. Zwiększ, zwiększysz w ten sposób środki pieniężne przechowywane w kryjówce o dwadzieścia pięć procent. Z chęcią, poproszę. A, no i super. Yy, przypominam oczywiście o tym udostępnieniu filmu, bo to również pomaga, dzięki temu a, no jestem po prostu w stanie dotrzeć do większej ilości osób.
I see you're about to knock some sense into people with that cane.
A, no i co? No i jakby ktoś chciał, no to oczywiście wpadajcie na a, PayPala, gdyby ktoś właśnie chciał wspierać kanał. A, Gdyby ktoś chciał wspierać ten kanał właśnie finansowo. Um, no i co? No dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A zapraszam oczywiście do następnych odcinków. Mówi do Was nikt inny jak SozuO. A, w ogóle bym zapomniał. Dzięki wielkie za a, wasze suby, dzwonki, lajki, komentarze, share'y, donaty, followy. Mówił do Was oczywiście nikt inny jak SozuO. Do usłyszenia, do następnego. Cześć, cześć. Na razie.